z dzwoneczkiem, żeby był szary, a ja więcej nie przedłużam i zapraszam was na materiał. Pierwszym, w którym Friz mógł zginąć, był w odcinku Reakcja youtuberów na mój nowy motocykl, w którym Karol nagrywał reakcję youtuberów na jego nowy motor. Podczas przejażdżki z Rezim po osiedlu Karol na zakręcie się nie wyrobił i uderzył w znak, co mogło się skończyć naprawdę tragicznie. Na szczęście Karolowi nic się nie stało, zobaczcie sami.
Lewo. No to na drzewo. Prowadź. O, oj, oj, oj.
Drugim wypadkiem będzie to wypadek Trąby, czyli Mateusza Trąbki, który miał miejsce w Los Angeles. Jak wiemy, ekipa Friza nie mogła zabrać tam swoich aut, więc wypożyczyli oni naprawdę wypasione fury. Trąba jednak nie miał dość miłych przeżyć ze swoją maszyną. Gdy skręcał na zakręcie, stracił panowanie nad pojazdem posiadającym pod maską ponad 400 koni mechanicznych i napęd na tylną oś. Następnie zjechał na pobocze i wpadł w sporą dziurę. Mimo to miał dużo szczęścia. Brakowało niespełna 2 metrów, a spadłby z urwiska. Na szczęście Mustang był ubezpieczony, a najważniejsze jest to, że Trąbie i jego dziewczynie nic się nie stało.
Co to było? Masz to nagrane?
Nie. Nagrałeś to?
Ja pierdolę, co to było?
Nie. Ale się rozjechaliśmy. Ale się rozwaliliśmy. O kur... Co?
Patrzcie.
No.
Ja pierdolę. Naprawdę. Naprawdę. Czułam, że tak będzie z tym samochodem, naprawdę.
No.
Odkąd do niego pierwszy raz wsiadłam i ślizgaliśmy się jak nie wiem, to czułam, że to się tak skończy.
No.
To pojechaliśmy do Las Vegas?
To nie pojechaliśmy do Las Vegas.
Ale was odbiło.
No.
Widziałem, chłopie, też przyjechaliście.
Ja już widziałam, jak my tam spadamy, już widziałam.
O co tu zahaczyłem?
Bo i poślizgnęło i walnąłem dziurę. Chłopie, zobacz, co się stało.
To jest tu?
Tak.
No.
O Boże. No, tam zaczęliśmy się ślizgać na zakręcie.
Tam, tam, tam.
A czemu się poślizgnęliście w ogóle?
Tam
No bo wchodzi bokiem w zakręty, no.
Chłopie!
Tak.
Jezus Maria.
Nie wy... Ja!
Jechaliśmy prosto na ten słupek i tutaj.
Gdybyście byli kilka metrów dalej, moglibyście tam zlecieć po prostu.
No.
No, tu.
Friz w 2018 roku prawie miał wypadek samochodowy swoim Mercedesem na autostradzie. Karol jechał po autostradzie, niestety warunki pogodowe mu nie sprzyjały i w pewnym momencie auto wpadło mu w poślizg i w pewnym momencie był bokiem i próbował jakoś uratować tą całą sytuację, żeby nie skończyło się źle. Na szczęście udało mu się wyhamować i nic mu się nie stało, ale mogło się to skończyć naprawdę źle.
Sprawa wygląda, słuchajcie, tak. Jechałem, prosta droga, totalnie prosta, autostrada, lecę normalnie, przepisowo, totalnie wszystko chill out.
Ale padał deszcz. Jadę na... Wiecie, wszystko git i mam wrażenie, że to autostrada była źle wyprofilowana, bo chyba była kałuża.
Jedź dalej prosto.
I w pewnym momencie auto mi totalnie wpadło w poślizg. I czekajcie, zaraz dokończę, tylko się skończę. Auto mi wpadło w poślizg, całe szczęście nie było absolutnie nikogo wokół mnie, ani przede mną, ani za mną. I wpadło w taki poślizg, że w pewnym momencie byłem bokiem, bokiem i jechałem prosto na barierki. Więc jakby zupełnie, wiecie, nie z mojej winy. Normalnie jechałem bez kitu, normalnie na totalnym chillku. No i co? Ja w szoku zaczynam kręcić kierownicą, nigdy tak szybko kierownicą nie kręciłem jakoś intuicyjnie. No i latam bez kitu bokiem między lewym pasem, a nawet nie prawym, tylko a tym takim dodatkowym pasem na autostradzie przy barierce. Był taki moment, że moje auto było bez kitu no praktycznie w poprzek drogi. Myślę, że gdzieś z pół metra od barierek mój tył auta był w pewnym momencie, w tamtej chwili ja już byłem przygotowany na to, że się rozpierdzieliłem, nie? Ja już mięśnie napięte i mówię, kurde!
Dziękuję za oglądanie materiału, zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę czy dół, jak tam po prostu chcecie. Napiszcie jakiś komentarz, ja byłem Frekli i do następnego.